Na szlaku ziemi łowickiej Maurzyce. W poszukiwaniu ciekawostek ziemi łowickiej z Łowicza możemy wyruszyć do wioski Maurzyce. Wioska znajduje się siedem kilometrów od Łowicza na trasie Warszawa-Poznań. Do Maurzyc najlepiej podróżować rowerem, szlakiem zielonym, dwory i kościoły. Piękne mazowieckie krajobrazy możemy także aktywnie wypocząć, wędrując pieszo. Zbliżając się do Maurzyc, naszej uwadze powinien zwrócić najciekawszy zabytek techniczny, a jest nim pierwszy na świecie most drogowy spawany, zbudowany na rzece Słudwi, a przygotowany według projektu Stefana Bryły w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Przy moście znajdziemy cytat profesora Bryły. Trzeba myśleć i pracować. Dalszą turystyczną wędrówką szlak poprowadzi nas do skansenu. Sięgnijmy do pochodzenia tejże miejscowości. Koncepcję powstania Maurzyc historycy przypuszczają, że może być to od wczesnośredniowiecznego imienia Maura, jedenasty wiek, biskupa krakowskiego. Druga teoria mówi, że nazwa wsi pochodzi od rośliny marzyca. Pierwsze wzmianki o wsi widnieją w dokumentach Kazimierza Wielkiego od tysiąc trzysta pięćdziesiątego siódmego roku i potwierdzają posiadłość arcybiskupstwa. Po długiej podróży w skansenie zajrzyjmy do karczmy, gdzie skosztujemy starodawnych potraw łowickich. Na terenie skansenu w siedemnastu hektarach odkryjemy aż czterdzieści obiektów zabytkowych architektury Księstwa Łowickiego. Najstarszym zabytkiem jest kościół drewniany z tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego roku, przeniesiony ze wsi Wysokienice. Jednym z walorów skansenu to możliwość poznania procesu powstawania wyrobów sztuki ludowej. Warto zobaczyć biesiadę łowicką czy poznać folklor, gdzie zespoły artystyczne pokażą wesele łowickie. Gdy już poznamy tradycje pokoleniowe, nasza droga poprowadzi nas do Walowic, gdzie w pałacyku szambelana króla Stanisława Augusta Anastazego Walewskiego możemy przejechać się konno i znaleźć miejsce noclegowe.
Teraz wszystkie panny, teraz wszystkie panny mają buty ładne, mają buty ładne, ale wianki pogubiły, oj, bo to niewygodne. Ale wianki pogubiły, oj, bo to niewygodne. A jak przyjdzie chłopak, a jak przyjdzie chłopak, po wianek zapyta, po wianek zapyta, zerwę kwiatki z ogródeczka, oj, mówi, że ich kwita. Zerwę kwiatki z ogródeczka, oj, mówi, że ich kwita. A bo teraz chłopcy, a bo teraz chłopcy, to naród łakomy, to naród łakomy. Weźmie wianek od dziewczyny, oj, choćby był ze słomy. Weźmie wianek od dziewczyny, oj, choćby był ze słomy. Łowiczanka jestem, dana moja dana, lubię śpiewać, tańczyć do białego rana. Oj, tyku, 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 dana, oj, dana, tyku, dana.